Cześć, ja jestem Haksiu i dzisiaj przychodzę do Was z informacją, dlaczego nie było filmów przez miesiąc, e, ponieważ tak jak już tam mówiłem, że filmy powrócą, będą one na kanale, niestety. Natomiast dlaczego ich nie ma? Z powodu mega prostego, dostałem na kanale trzy strajki. Za tym idzie, jeżeli jeszcze jednego dostanę, ogólnie mój kanał zniknie, dlatego wbicie na Discorda, e, tam będzie w razie W jakieś info. E, w każdym razie, jakie to były filmy w ogóle? To były dwa o tym Nitro, o konkursie na Nitro, który kiedyś robiłem i jeden film, który mi usunęli, który mnie bardzo zdziwiło, jest to film jak pobrać Minecrafta Java Edition na telefon za darmo. Rozumiecie to? Mi go usunęli. Za co? Warunki, zasady ogólnie tutaj było, że... Um, czekajcie, czy ja tutaj mogę wam powiedzieć za co? Bo ogólnie się próbowałem odwołać do każdego z tych filmów, ale odrzucali mi po godzinie, nawet nie sprawdzając tego filmu. Ale z tego co pamiętam, dostałem te usunięcia filmów e, za treści niebezpieczne bądź szkodliwe. O, tutaj dokładnie macie e, napisane, e, jest treści szkodliwe i niebezpieczne. E, I tutaj w Minecrafcie e, Java Edition jest podpunkt tak zwany tutaj. Jedyne, za co tutaj mogłem dostać bana, z tego co tutaj oczywiście jest napisane, wychodzi, że, że ban jest, znaczy, że ban, że, że, usunię, że usunięty film jest za e, omijanie płatności za cyfrowe treści lub usługi, pokazywanie widzom, jak używać aplikacji witryn lub innych technologii informacyjnych, aby uzyskać nieautoryzowany dostęp do treści audio lub audiowizualnych, pełnych wersji gry wideo, oprogramowania lub usług strumieniowego przesyłania danych, za które normalnie trzeba płacić. To jest jedyna opcja, za co mogłem dostać bana, znaczy bana, tutaj usunięty ten film, prawda? Za te nie wiem za co, bo tutaj nie pokazywałem żadnych takich rzeczy, jak widzicie, wszędzie są odrzucone odwołania. No i one dopiero wygasną, prawda, dwudziestego drugiego listopada. A tutaj jak widzicie, e, dwa z trzech ostrzeżeń za naruszenie wytycznych dla społeczności. E, Twoje treści zostały usunięte z powodu naruszeń, ok. Nie możesz przesyłać filmów, e, publikować, postować ani transmitować na żywo przez dwa tygodnie, tak. Czyli zostało mi jeszcze dziewięć dni, jak w momencie, kiedy to nagrywam. Jeżeli otrzymasz jeszcze jedno ostrzeżenie, twój kanał zostanie trwale e, usunięty. Mega słabo, nie wiem, co z tym mogę zrobić, bo usuwać wszystkich filmów na trzy miesiące nie chcę. Nie chcę tego robić z powodu tego, że kanał tam generuje, prawda, nadal tych około pięćdziesięciu tysięcy wyświetleń miesięcznie. Co za tym idzie też subskrypcje i tak dalej, on się rozwija też, dlatego tego bym nie chciał robić, a wiem, że jeżeli to bym zrobił, to kanał umrze, można powiedzieć. No i co, tak naprawdę krótka informacja dla was, dlaczego tych filmów nie ma. One wrócą, jak mi się skończy ten ban, to one wrócą. Postaram się znowu coś ponagrywać, taki luźny, luźny content, jakieś gry, jakiś Discord na początku, żeby, prawda, od tego bana jakby przeczekać go. Mam nadzieję, że tutaj już żadne filmy inne mi nie ściągną.
Bo nie wiem, wszystkie takie konkursowe usunąłem i tak dalej. No nic, zobaczymy, co będzie, więc ja wam dziękuję za oglądanie tego e, krótkiego e, odcinka mm, informacyjnego. Wbijcie na Discorda, będę wam mega wdzięczny. No i tam będzie więcej info w razie jakichś kolejnych e, rzeczy, więc no to by było na tyle, więc trzymać się i do następnego. Cześć!